O się...
Use door.
O, ale ty wyglądasz. Co tam? Ale jesteś...
Bijecie?
Ale jesteś gigantyczny. O. Czemu tak jest?
Nie.
Powiedz mi. Czemu tak jest?
Why you do this?
Czemu masz takie ręce?
Why you do this?
Przewróciłem się. Mam złamane ręce, do
Czemu masz takie ręce? Powiedz mi szczerze, czemu
Why you
pielęgniarki muszę
masz
do this?
iść.
takie ręce?
Zasady są bardzo proste. Trafiliście do szkoły, ponieważ wasz samochód się zepsuł w poszukiwaniu paliwa. Musicie znaleźć kanister, zanieść go do wyjścia oraz natankować samochód, żeby stąd uciec. No i w międzyczasie gonię was ja, czyli Ghostface, i macie przerąbane.
Ale jak mamy otworzyć drzwi?
Dlaczego szukamy kanistra do samochodu w szkole?
Akurat w szkole.
Ponieważ jechaliście z imprezy i skończyło wam się paliwo, dlatego postanowiliście, że świetnym pomysłem będzie pójście do szkoły i przeszukanie jej w celu
Z imprezy szkolnej.
Tam
znalezienia benzyny.
Z imprezy szkolnej.
na pewno będzie karnister. Nie lockpikuj tego!
No, musimy jakoś, kurde, wyjść do naszego auta, nie?
Karnister. A pytanie, gdzie jest nasze auto?
Pikuj.
<laughs>
Tam, po drugiej stronie ulicy.
Dobra, wierzę ci na słowo.
Nie lockpikuj tego, chodźcie, szukamy
No.
W Skyrima się chłop bawi.
kanistra, chodź.
No kurna, a co mam zrobić, jak mamy stąd wyjść wcześniej?
Tak.
Nie wiem, czy
Że tu gdzieś schował.
Dobra.
stanie na korytarzach będzie bardzo dobrym pomysłem według mnie.
To jest genialny pomysł.
Ja sobie pójdę do dziewczyńskiego kibla.
Dobra, to co, rozdzielamy się, panowie?
A.
Chyba trzeba będzie. Jak prawdziwa ekipa Scoobiego Doo.
Też tak przypuszczam.
Tutaj nie ma.
O!
<laughs> Zamykajcie za sobą drzwi też, pamiętajcie.
No nie mogę tego podnieść.
Tak, tak, tak.
Żeby Ghostface nie wiedział.
Dobra. Ja sobie popatrzę tutaj.
Ej.
Uuu.
A skąd wiesz, że nas goni Ghostface?
No bo sam to powiedział.
Bo powiedział.
A, no tak.
<laughs>
Ej, fajne świecące się umywalki.
<laughs>
On może nas też, wiecie, trollo... O Jezus! O matko!
Wow! O
O,
Chucken, tu jest coś,
siema!
weź!
co na pewno ci się nie spodoba.
Kuźwa, nie strasz mnie, tutaj nie ma nic.
Jezu! Się też przestraszyłem.
Tutaj nie ma nic.
Nic? I tutaj do
Tu
Tak, potrzebuję.
końca jest jeszcze jedno pomieszczenie.
Dobra, to ty tutaj, ja tutaj.
To by nic nie dało. To by nic nie dało.
To by nie dało. <gasps>
Co się dzieje?
Czy ja mogę jakoś tu...
Co się dzieje?
Mogę.
Ja się schowałem w szafce. Pamiętajcie, że możecie do szafek wchodzić.
Tak.
Ty, Chucken, spotkałeś już go?
Jezus, myślałem, że to on, a to ty! <laughs> Cześć.
Gdzie? Jesteś tu?
Tak, no co tutaj?
O, cześć Max! Co tam u ciebie?
Słyszę otwierające się drzwi i kroki, mówię, no nie, no idzie
A to...
Ja uciekłem, kurna.
tutaj, nie?
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Help, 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 help. Jestem
Jak mamy ci
Gdzie na korytarzu?
przy wyjściu, jestem przy wyjściu.
pomóc?
Na głównym korytarzu.
Jak mamy ci pomóc?
Nie wiem, nie wiem, ale on mnie goni.
Możesz go spróbować wyrolować ten, w pomieszczeniu jakimś.
No to poświęcamy Rockiego. Jest.
O, znalazłem woźnego. Max.
Oj, też znalazłem jednego gościa tutaj.
Serio?
Dobra, chopa nie ma.
Gdzie jesteś?
Gdzie ty być?
A jest jeszcze inne wyjście.
<laughs> Gdzie ty być?
No, poszedłem szukać w pomieszczeniach.
Ja jestem pod prysznicami, Chucken.
Aha, okej. Tutaj Zenek se wisi, nie przeszkadza. O, cześć, widzisz?
O, cześć!
To jest ten woźny.
Tak. To jest ten woźny, okej.
Tak, to jest ten woźny.
Tutaj szukałeś. Dobra, ja tego pokoju nie przeszukałem. Można zobaczyć.
O, kolejne prysznice.
O, widzę go! Widzę go! A!
Rockiego cały czas goni.
Próba numer 2.
Czysto?
Czysto, chodź.
To ja idę tędy.
To jest zamknięte, no bez kitu.
Oj, widziałem go.
Chyba.
Gdzie?
Chyba na placu nie ma.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Oh my fucking god.
O! Dobra, widziałem typa.
Czy wy go cały czas widujecie, a ja nie? Ja jestem ślepy.
Ja go przez chwilkę tylko widziałem. No okej,
O,
Ja też.
elo.
kosz na śmieci.
Przeszedł tak chamsko.
Yep.
Dobra, gdzie są karnistry?
I naprawdę. I faktycznie można się chować w szafkach. <laughs> Można się
W
No tak, bo...
chować.
których szafkach?
No jak w trybie slasher mogłeś się chować.
What the shit.
To było
Tak.
O, widzę szafkę, a przetestuję.
takie charakterystyczne. Czy Chucken się zmieści?
Faktycznie!
Yep.
Wow!
Ale nic tu nie widać.
<laughs> Ty, no tu chyba nie będzie w tej kuchni.
I'm scared, chłopaki.
O, cześć!
Fuck! Zapominam, że on nas słyszy.
Kto to był?
O.
Nie powinien nas słyszeć, to jest oszustwo wtedy.
Mam nadzieję, że nie wie, gdzie jest kuchnia.
Hello there.
O, cześć, Admirosie! Sorry, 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 spadam stąd. Oj, sorry, nie powinienem ten skakać.
Najpierw go usłyszałem.
Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest!
Gdzie wy jesteście?
Tędy. Uciekam! Nie goni nadal? Okej, nie działa, nie goni mnie nadal. O.
Boję się gdziekolwiek pójść.
Okej.
Wow! Co to za miejscowa? Co ja za miejscówę odkrywam?
Halo, Max?
Cześć. Ja dopiero co się zrespiłem, please. I tam są.
<laughs>
Oni są tam. Idź po nich. Nie, nie mnie. Nie. Przysięgam ci, oni tam są.
O, można tu wyjść.
Przysięgam.
Ty, w krzakach można się kryć.
Aaaa! Max, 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 po co to robisz?
Nie wiem, czy jest za mną.
O!
Nie mogę się odwracać.
Cześć, Max, widziałem cię, jak biegniesz.
Czy on mnie goni?
Ja... Chucken, odwróć się! O, tu jestem, helpnij mnie!
Gdzie jesteś?
Helpnij! Jak się stąd wydostać?
Jakie okno?
Gdzie?
O, odwróć się, odwróć się, odwróć się!
Gdzie jesteś?
Przez okno, w lewo! O tu, o tu!
O! Tu widzę, widzę. O! Admiros, siema, co tam?
Chucken, pomóż!
Nie wiem, jak ci pomóc.
Pomóż!
Ja widzę jedynie, jak tam cię goni.
Nie! Kurde, zaciukał mnie!
Tu nas nie powinno być w jednym pomieszczeniu. On je otworzył.
Kurczę.
Ej, chłopaki, bo nie możemy znaleźć tego kanistra, a morderca już nas tutaj nieźle poobijał.
No właśnie. O!
Chucken, ty już dedłeś?
O, to jest ciekawe.
O, siema! Chucken.
To jest bardzo... O, cześć!
Chucken, ja już tu byłem, jak coś.
Max, Max, Max.
Byłeś tu? Na pewno?
Nie ma. Tak, byłem.
Ja wiem, gdzie on mógł schować, panowie. W piwnicy. Gdzie może być kanister schowany, jak nie w piwnicy?
No my jesteśmy w piwnicy.
No
I nie ma tam!
Nie ma tam. Po co ja to mówię?
podpowiadasz mu.
Wy jesteście w piwnicy?
No.
Przecież tu nie ma
Tak, ja się zrespiłem.
O!
O, siema.
Jesus! <laughs> Kuźwa!
Dobra, tędy, tędy, tędy.
Ja za gruby jestem.
To jest zamknięte.
Tędy.
To jest właśnie wyjście.
Hej!
Shit, fuck, shit.
Tutaj też byłem. Byłem.
I nie ma nic, naprawdę?
Nic nie ma.
Czy wszystko to przeszukałeś?
Tak, nie ma ani jednego karnistra.
Nie wiem, czy mnie goni, ale ganiam się z nim po korytarzach. Chyba.
Patrzyłem, to byłoby za dobrze widoczne.
O, fuck.
Gdzie on mógł to schować? Może
O.
No właśnie, nie wiem.
w którejś z szafek?
O.
A może to taki prank i w ogóle nie <laughs>
Dobra. Dobra. Dobra.
A
pojawił to.
Dobra.
temu co się stało?
Przestał mnie gonić.
O, siema, Chucken.
O, cześć. Co tam?
Chcesz grochówki?
Co podać? Grochóweczka na...
O, no,
Skończysz jak ten kolega o tutaj.
Żeby mieć czym srać ze strachu?
może być, może być. Czy przeszukiwaliście tą okolicę tutaj?
<laughs> Hej, tutaj by się przydał skin tej. Jak ona miała?
O, to jest Lunch Lady.
Lunch Lady, o!
Lunch Lady.
<laughs> O, podpowiedzieliśmy mu.
<laughs>
Byliście tu już wszędzie?
Gościu z grochówką.
Tak.
Gościu z grochówką, pomóż.
Fuck, oh fuck!
Jak ty spraya dałeś?
<laughs> Uciekłem!
Patrzcie też pod biurka na przykład.
Aha.
Mógł też w tych szafach ten schować.
No właśnie też tak sądzę, że on to w szafie którejś schował. Oh fuck, oh fuck! No, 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 no.
Czysto.
No, no, no!
Też czysto.
Goni mnie po sali gimnastycznej! Please don't!
Jak coś, przeszukane okolice, ja zostawiam otwarte drzwi w nich.
O, ale bym w CS-a pograł. Dobra. O, możemy się tak umówić.
On jest na moim tropie cały czas. Szukajcie, ja go zajmę.
Dobra. Tylko też pamiętajcie, że jak znajdziecie, to żeby nie krzyczeć, bo on wie, gdzie schował.
Szukam, ale nie mogę znaleźć. O. Siema. Znalazłem nauczyciela z historii.
Na. Jest. Jego historia się skończyła.
<laughs> Jego zajęcia z historii się skończyły.
Dobra, od razu wam powiem, scena pusta.
Pokoje
Giga
Ta, byłem.
nauczycielskie też.
scena tak. Aha, dobra. Czemu kible dla kobiet to jest 5 tych, a dla facetów to 3 kabiny?
O, cześć Admirosie, co tam u ciebie? Jak ci dzień mija?
<laughs>
Ja tutaj, jak widzisz, aktualnie prowadzę lekcję wykładu o dupie. Nie wiem, może chcesz posłuchać?
Tańca.
Wykład o dupie.
Tak, wykład o dupie. No to zapraszam.
Można z tego zdawać na maturze?
Weź sobie ten tutaj któreś z miejsc.
<laughs>
Ja oczywiście tutaj zrobiłem pewne notatki, jak widzisz, pomazałem trochę po tablicy. Może chcesz powiedzieć, do czego nam służy dupa? Zaczniemy może od tego.
Tu.
Obawiam się, że Ghostface nic nie mówi.
Właśnie.
Aha, rozumiem, dobra. No to mogę ci powiedzieć jedynie tyle, bo nie wiem, czy byłeś w sumie na mojej lekcji, gdy miałem nocną zmianę, ale dupa służy nam po to, żebyśmy wygodnie sobie siedzieli na tyłku, bo bez dupy byśmy nie mogli jakkolwiek usiąść, bo jak?
Tylko oddycha, pamiętaj.
Powiedz mi szczerze jak? Bo przecież dupą siadamy, dupą sramy i dupę wykorzystujemy też do innych tam czynności, niekoniecznie safe for work czynności, jak dobrze wiesz.
Zajmuj czas, dobrze robisz.
Jeszcze tak z godzinkę go zajmuj, dobra?
Dobrze robisz. Tak.
No ale temat mi się kończy.
Weź mu...
Chucken, ja się nie mogę ruszyć.
Serio, nie
Na
Dobrze!
możesz się ruszyć?
krześle.
To zamurowało go!
Dobrze, uciekaj! Uciekaj stamtąd szybko!
To czekaj, czekaj, czekaj.
Zamurowało gościa.
Spróbuję cię odepchnąć, okej? Spróbuję cię stąd wydostać.
Twój wykład go zamurował. O kurna.
Spróbuję cię wydostać. Albo zrobię to w ten sposób.
Się okaże, że za mapę wrzucił to.
Stój, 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 stój.
Shulganem! O właśnie, ten fizyk. A widziałem go przez chwilę.
O, spróbuj się teraz ruszyć.
Też.
O, dobra. No to w zamian może mnie zostawisz i ich będziesz szukał.
Gadaj dalej, gadaj dalej do niego, gadaj
Dzięki,
Masz tutaj Rokiego jak
dalej.
mordo, w zamian masz podpowiedź.
coś.
O!
O.
No.
Podpowiedzią jest to, że kanister znajduje się w miejscu, w którym nie powinien się znaleźć, ponieważ takie rzeczy nie powinny być przechowywane, bo są łatwopalne.
Czyli klasa.
Dobra, jak coś to masz tu Rokiego, możesz go gonić.
<laughs>
What?
Nie, podziękuję.
Pobieg w lewo. W lewo, w lewo.
Udajmy, że nic nie było.
O właśnie. I don't know.
Ja obstawiam.
Będzie kolejna podpowiedź.
Ja.
Jesteście gotowi?
O!
O.
Tak!
Otworzyłem wam wyjście. Jeden z was wpadł na trop, lecz reszta to dzbany.
Ja mówiłem biblioteka! Chyba ja jestem tym jednym ze dzbanów jednak.
Gdzie ja jestem? No ja pewnie też jestem dzbanem.
Chłopaki, nie jestem jednym ze dzbanów.
Masz?
Masz jednak, trafiłeś?
Tak. Jestem najmądrzejszy z was.
Masz kanister?
Jestem najmądrzejszy z was wszystkich, kuźwa.
Co ty gadasz?
O, widzę kanister, widzę kanister, widziałem go. Jak go podnosisz.
Jestem kuźwa najmądrzejszy z was wszystkich.
Uwaga, bo chyba admiros idzie w twoim kierunku.
To jest niemożliwe.
Tak. Siema, Chucken.
Sia.
A my zaczęliśmy tu grę tak właściwie.
Ta.
O, siema. Ej, mamy blisko wejścia.
Mamy blisko wejście, musimy pobiec, Max, daj.
Otwórzcie to, otwórzcie.
Ale tu to jest na prawo.
Zostaw to moje, jest, ja to znalazłem.
Na prawo, nie na lewo. Otwarte wyjście.
To jest wyjście, chłopy!
Tak, chodź.
O!
Ale tam jest otwarte, tam jest otwarte.
Gdzie wy jesteście? Tu! Tu jest wyjście, to zaczęliśmy!
On nam otworzył wyjście.
A!
Tam,
No a!
A to nie, jednak się myliłem.
zamknął nam drzwi chyba. To było otwarte.
Fuck!
To było chyba otwarte.
Nie, to było tam, gdzie on był! Ogoni nas! Chłopaki, szybciej!
Było kurwa, kurwa.
Faster, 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 faster!
To było tu!
Lewo, lewo? Kurna.
To było tu, dobra.
Ła, za tobą Max biegnie, za tobą Max biegnie!
A!
On chce to otworzyć.
Exit! Gdzie jest karnister, to jest pytanie.
No wybuch ci w łapach.
Wybuchł w momencie, kiedy cię zabił.
Tak.
A dlatego... Jak on mnie dogonił? Przecież ja jestem szybszy od niego.
Normalnie cię dogonił.
Normalnie.
Chłopaki.
Morderca miał większą prędkość, bo już było koniec gry.
Yep, yep, yep.
A, chłopaki, udało nam się!
W zamian za podpowiedzi.
<laughs>
Jest! Teraz dawaj do
Ale niestety nie
Dobra.
Przechytrzyliśmy
mogę się
autu.
gnoj.
ruszyć, jest problem.
Slap.
Patrzcie.
Slap dada.
Przechytrzyliśmy cię, gnojku. A!
Czemu się nie ruszasz?
Nie mogę się ruszyć! Koniec gry.
Ono tutaj.
Wydaje mi się, że po prostu wybuchło. Musicie teraz, wiecie co zrobić ze mną.
O.
Okej, już.
No okej.
<laughs> Ej, czy on zniknął?
<laughs>
Nie wiem.
Chłopaki, piąteczka, udało nam się.
Uhu! Co to za piąteczka?
No, halo, ja chciałem ci... Dobra, nieważne.
O.
Taka piąteczka.
Ja to chciałem zrobić!
Ała!
<laughs>
Co jest?
Pierwszy.
God damn it.